lajka like i suba i wszystko czego powiem to, to dos chcę dostać kapelu Chcę dostać yy, spodyń chcę dostać bluzkę to jeszcze mi brakuje spodni yy, butów a teraz potrzebuję człowieka dobra teraz to coś znamy. Mm. Ej ty, co ty zrobiłeś? Jakiś lag nie zostawiłeś, to teraz robię to. Oh my God.